Kolejny piękny dzień w transporcie rozpoczynam. trzysta dwadzieścia siedem. Autobusik puścimy tutaj, bo ja go nie widzę. Niech on sobie przejedzie. Zmieści on się? Zmieści. Dobra. Co się patrzysz, chłopie? O, jedzie jeszcze coś. Dobra. Jedziemy. trzysta dwadzieścia siedem kilometrów. Nie wiem, jak to do końca jest, ale wydaje mi się, że, że to nie tak. O, trzysta dziesięć już, proszę bardzo. A nie, czekaj, przeliczanie najlepszej trasy. Także witam się z wami serdecznie z Lipska. Załadowałem dwadzieścia siedem palet. No i mój cel przeznaczenia na dzień dzisiejszy jest to Pilzno na pewno w jedną stronę, a nie wiem, czy nie będę wracał przypadkiem ponownie w tą mańkę. Ze względu na to, iż, że ponieważ no to jest taka ta stała nasza linia, którą tam już mówiłem w którymś filmie, którą ładujemy z Lipska e, przy lotnisku i tak sobie jeździmy. Przed chwilą tata mówił, jak jechał, że nie było korka. Patrz, a jechał dwadzieścia minut temu. No zobacz, jak to się dzieje. czternasta dwadzieścia cztery jest. Tak więc jeszcze godzin ruchu nie ma szczytu. Ale to i tak ta dziewiątka wygląda. Aczkolwiek ta zwężka jest całkiem spoko, bo ona niby ma dziesięć czy jedenaście kilometrów, ale ona idzie cały czas, nie ma raczej problemu. A co panowie za odwierty robią? Pod co? Zakładam, że to jest pewnie pod y, słup ze znakiem odwiert, bo tam taka forma jakby wyglądała, jakby stało. A to taka właśnie rzeczywistość w Niemczech jest. Trochę w korku, trochę pojechać, trochę znowu postać. Zresztą ona, ta autostrada ogólnie ma trzy pasy, więc po remoncie będzie się elegancko szło. To jest dziewiątka, która idzie, zaczyna swój bieg w Berlinie i idzie aż do obwodnicy Monachium, także na Norymbergę i na Monachium tędy się jedzie. Główny szlak tranzytowy. Zobaczcie, jak to wszystko by się rozłożyło na trzech pasach, to będzie świetnie, co? Ciekawe, ile szybciej tym kontenerem jedzie w rzeczywistości. Bo tak zdążyliśmy wyjechać ze zwężki i on wyskoczył od razu na lewy pas, żeby wyprzedzić. Ta chłodnia przede mną, dziewięć jeden, no zniknął mi teraz z radaru, dziewięćdziesiąt jeden, tak dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa. A on cały czas idzie lewym pasem i mało tego, nawet ja go zaczynam dogadać, do, doganiać. Gdzie u mnie odcięcie, przypominam, jest na dziewięćdziesiąt, ale w rzeczywistości osiemdziesiąt siedem. A on tak cały czas naciska na ten lewy pas. Ja rozumiem, że kontenery się ogólnie spieszą i jak to mawia klasyk, tym chujom z kontenerów zawsze się spieszy. No ale ten to chyba tak nie bardzo, no. Nie bardzo.
Jemu się niby spieszy, ale niby nie. To tak jak ekspres w Girtece osiemdziesiąt trzy zamiast siedemdziesiąt dziewięć. Zjechałem sobie podgrzać pierożki. W sumie zjechałem też na toaletę. jedenaście minut, godzina dwadzieścia pięć wyjechane. Zjechałem sobie na ten, na parking. W Biedronce są takie pierogi gotowe, pierogi z mięsem. I od czasu do czasu, jak mam ochotę, to je sobie kupuję. Właśnie tak na szybko, żeby zjeść. I teraz w sumie też sobie je zakupiwszy, stwierdziłem, że podgrzeję sobie. I w czasie jazdy, kiedy tam będę miał ochotę, to sobie będę je podjadał. Także, żeby je tylko zagrzać. Także szybka taka pauza i jadę. W sumie czasu to i tak mam dużo, ale sobie będę powoli jechał, bo mam na dwudziestą piętnaście dopiero rozładunek, a będę gdzieś koło osiemnastej trzydzieści. Wiadomo, najlepsze są pierogi domowej roboty i ja tego nie wykluczam. Aczkolwiek, no teraz jestem w trasie, więc przez dom nie jechałem. Nie miałem jak ich zabrać, a nie wpadłem na pomysł, żeby ich zabrać. Zresztą też tak nie bardzo biorę jakieś takie rzeczy, co są w mrożeniu, ze względu na to, że jest w Mercedesie, lodówka jest duża, ogólnie jest duża zamrażarka też. Z tym, że właśnie zazwyczaj jak biorę, to biorę jakieś kotlety, znaczy kotlety, pierś z kurczaka zazwyczaj, czy udziki, czy, czy, czy jakiś tam kotlecik schabowy, coś takiego biorę. Więc generalnie już tamto to mi nie wchodzi do lodówki, co nie? Więc, a, a tak, czy jak biorę jakieś, nie wiem, gotowe obiady domowe, czy coś, no to nie jestem wszystkiego w stanie, wiecie, wpakować do lodówki, do zamrażarki, ale też nie jestem w stanie znowu wszystkiego, mm, wszystkiego wziąć, y, odmrozić i wszystkiego jeść naraz, no bo <laughs> siłą rzeczy wiadomo, to jest sporo jedzenia i tak, a nie zawsze się w ciągu dnia udaje zjeść y, coś, coś na ciepło, no nie? Także czasami tak jest właśnie, że przychodzą ochoty na różnego rodzaju posiłki, no i wtedy przychodzi z pomocą znowuż sklep, a że byłem w Polsce, no to stwierdziłem, że sobie kupię. I w sumie dobrze, że wpadłem na ten pomysł, bo dzisiaj chcę się zrzucić i prawdopodobnie będę wracać tutaj z powrotem do Lipska, tak mi się przynajmniej wydaje. A co za tym idzie? No tak obiadu nie będę miał czasu, nie chcę za bardzo robić i tracić czasu, więc takie pierożki odgrzać to jest chwila, moment, elegancki temat na elegancki temat na obiad. Także akurat czternaście minut, ale w sumie już mam piętnastkę wykręconą, bo czekałem na tatę, żeby wziął mi, znaczy żeby przyjechał po swoje zakupy, które mu wczoraj zrobiłem. Także tam mi piętnastka wyszła, to już teraz nawet nie potrzebuję w sumie, ale już przeskoczyło na piętnaście, także startujemy dalej, lecę.
Teraz z, z dziewiątki na siedemdziesiąt dwa autostradę w kierunku Regensburga, w kierunku Hofu. W sumie Hof zaraz będę przejeżdżał.
To, to potem, potem, potem jakoś się będę kierował do Czech, no to tam wiadomo, z tej na dziewięćdziesiąt trzy, z siedemdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt trzy i następnie przyjdzie mi jechać tam na miejscowość Selb As.
Sto czterdzieści jeden,
Na w, As to jest granica w ogóle już z Czechami, bo tak właśnie tamtędy pojadę, to tak jak już ostatnio mieliśmy okazję, mieliście okazję jechać, jak kto nie miał jechać ze mną okazji, niech się cofnie do kilku, do kilku filmów wstecz. Odpuściłem, bo tutaj busik niech sobie przejedzie, on jedzie szybciej, a my wyprzedzimy tutaj szkołę jazdy, biuro kierowców i Weiterbildung, nie wiem co to znaczy, ale Gefahr Gut Biuro to chyba, chyba o to chodzi, nie? Albo może jakieś, może jakieś inne szkolenia jeszcze oprócz tego robią, no. Ale wracając do, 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 do tego, co mówiłem przed chwileczką. No długimi, o, mrygnął długimi, dobrze ich uczą tutaj, patrz, no to trzeba mu podziękować. Dobry z niego chłop, bo podziękował. No, ym, ten, coś mówiłem, a, no tak, yy, siedemdziesiąt dwa, proszę, mijamy Hof, potem na dziewięćdziesiąt trzy i potem na landówkę numer yy, sześćdziesiąt cztery. Polecę. Tylko z tym, że jest tam jakiś remont teraz przy zjeździe z autostrady z drogi numer dziewięćdziesiąt trzy na miejscowość Selb, więc czekają mnie jakieś tam, z tego co słyszałem, utrudnienia i podobno objazd jest ciekawy. Nie wiem, czy taki sam będzie jadąc, objazd jadąc od Czecha, czy będzie inny objazd, bo czasami zdarza się tak, że jak są wąskie drogi, to w jedną stronę idzie jeden objazd, w drugą stronę idzie drugi objazd, tak żeby się nie nakładały ruch w obydwu kierunkach, ze względu na to, że może być za wąsko na minięcie się ciężarowych samochodów. Trochę słaba w sumie ta pogoda jest, bo mamy dzisiaj osiemnasty dzień kwietnia, a pogoda jest taka iście depresyjnie angielska i do tego jeszcze jakiś wiatr teraz zaczął wiać. Nie wiem, co tutaj się dzieje, w kierunku Regensburga pędzę. Za niedługo zjeżdżam na tą landóweczkę tam, co ma być ten remont niby rzekomy. Znaczy objazd tego remontu, o może tak. Tylko tak właśnie zastanowiło mnie to, dokąd ta pogoda zmierza. Kurczę, nawet chociażby w zeszłym roku się cofając, to już tego dnia, tak osiemnasty, ponad połowa kwietnia, słoneczko świeciło, można było sobie w krótkich spodenkach suwać, a tymczasem zobacz, sześć stopni za dnia jest. Fakt faktem, że w Gliwicach, e, gdy kręciłem weekend, w sumie no ruszyłem wczoraj z Gliwic, To naprawdę było, kurczę, fajnie, tam było siedemnaście stopni, to no to wtedy to krótkie spodenki jak najbardziej, ale to zazwyczaj było tak, że w Polsce było jakoś tak chłodno, a w Europie to już można było w krótkich suwać, nie? No tak to teraz jest taka pogoda, jak jest dziesięć stopni, dwanaście, no to tam na krótki rękaw można na chwilę wyskoczyć, ale krótkie spodnie, tak żeby do kompletu, to pff, zapomnij. To dobrze, że wczoraj umyłem samochód, a nie dzisiaj, bo tak to dzisiaj to już ta trochę mgła, trochę deszcz, więc generalnie to nie jest mi już szkoda tego, bo tak jak wczoraj zaczynało tak pokropywać po myjni, to tak średnio, średnio bym powiedział. Aczkolwiek, no drogi w Niemczech są wiadomo czyściejsze niż chociażby w Czechach. Zresztą sezon zimowy już się skończył, więc ogólnie w Czechach też może już nie będzie takiej tragedii. Może jeszcze uda się w miarę utrzymać długo ten samochód w czystości. No tak wtedy się nadarzyła okazja plus wolna myjka, więc grzech było, grzechem byłoby nie skorzystać. No pogoda depresyjna, taka chce się bardzo spać. Są dwie rzeczy, które się chce i których się nie chce. Chce się bardzo spać i nie chce się pracować. Ale jeszcze sto sześćdziesiąt sześć kilometrów, znaczy ona mnie inaczej prowadzi, ta nawigacja, bo ona twierdzi, że jak jest zamknięta już droga, to trzeba jechać na kolejną granicę, nie można tą samą objazdem pojechać. A wiem, że da radę tam przejechać. Więc ogólnie to, to ten, to chyba trochę będzie mniej kilometrów.
A mijamy nasz e, zjazd Selb Nord. Następny zjazd na Selb West, aczkolwiek tam było coś tam skierowanie ciężarówek powyżej siedem i pół tony, nie na ten zjazd, tylko na Ben... Selb West Benutzen, okej. Czyli to było raczej na to, tak. To jest zamknięte, bo tutaj jest rondo takie fajne z czajniczkiem. I to rondo z tym właśnie otóż to czajniczkiem jest w remoncie. Może, nie wiem, może widzieliście na którymś, znaczy może na którymś, na poprzednim filmie. Te, to, te rondo, to rondo. Ale ono jest gdzieś tutaj po lewo, po lewo, po lewo, tak. A nic, nic nie widać, nic, także do następnego zjazdu i następnym zjazdem zaczynamy y, Land Terror. Aczkolwiek zobaczyłem teraz na mapę, że można było zjechać wcześniejszym zjazdem, chyba. Muszę, musiałbym to na mapę zerknąć i potem jakimiś wioseczkami też objechać, żeby na tą miejscowość nie zjeżdżać, tylko pojechać tak jakby zjazd wcześniej, byśmy wyjechali powiedzmy w tym samym miejscu. Tak.
No i dobra, lecimy we trzech, dwóch Polaków, o panowie chyba węgiel wieźli, tak mi się kojarzy. Tu idzie kolejny Czech, tutaj te, także jak, utk- jak utkniemy, to utkniemy we trzech. Dobra, to gitara. To pamiętajcie, zawsze jak już widać ślady ciężarówki na asfalcie, jak opony zostają, to poniekąd jesteśmy, że tak powiem, w domu. Zresztą nawigacja też się tu już chyba przestawia, nie wiem co ona tam wymyśli. Także próbujemy to objechać. Chyba nawet o tam, tam widzicie, taka wyjeżdża spod wiaduktu ciężarówka.
Która... Która, która... O i dobra, jeszcze wyszedłem za nim. O, świetnie. I będziemy gdzieś tam jechać na... A nie, bo to z autostrady by było. Um. Dobrze, to tak, bo teraz tu się trzeba zastanowić, wiesz, to trzeba na spokojnie usiąść i pomyśleć. Tak, a tu w ogóle dobry punkt jest, bo ona stoi auto, spokojnie można na zakupki przyjechać sobie. Także objazdik dobry, ale będę musiał jeszcze wytestować tamten jeden, żeby nie jechać tak jak wszyscy. Zresztą to jest znak U na trzy, czyli na Czechy. O, właśnie podobny czajnik, tylko że y, stoi tam na tym rondzie większy. Porcelanowy, proszę, to jakieś miasteczko, gdzie się produkuje porcelanę. Ogólnie ciekawie. Wolno, wolno. Ale słuchajcie, jest objazd wyznaczony, więc jeżeli jest objazd wyznaczony, to należy władzy zaufać.
W osiemdziesiąt metrach.
Objazd jest na wprost. Zresztą weź tu skręć nawet. Znaczy nie, skręcić by skręcił. Ale po co objeżdżać miasto dookoła? Co ty, tom-tom, tutaj mi świrujesz? Zobacz jak to... A, bo on chce gdzie indziej, on chce, on chce jechać na tamtą granicę. Dobra. On chce tutaj przejechać na granicę, żeby wyjechać od szóstki, a my pojedziemy sobie na wprost i wyjedziemy tak jak dawniej wyjeżdża, tak jak się w sumie jeździ nadal, nie? Dlatego objazd na Czechy jest na wprost, no bo bez sensu jest przecież przejeżdżać przez miasto po to, żeby pojechać teraz, wiecie, w chorerę, nie? I ona teraz, ona ogólnie nie zrozumie tego fantu, bo tam będzie widziała pewnie pozamykane drogi. Także tak. Dobra, musimy się trzymać znaków. Po prostu trzeba umieć czytać znaki i kierować się na żółtą literkę U. I bez zresztą tam tabliczka C Z jest, więc, więc to nie może być inaczej.
W stu metrach.
Trochę pozwiedzamy.
Skręć w prawo.
Brauhaus Markt. O, czekaj, ona w prawo kombinuje. Zaraz tutaj zobaczymy, jaka ta w prawo ulica jest. No.
Skręć w prawo.
Aha. Ona w tą w prawo, a my mamy jechać w następną. Ona w tą w prawo, okej. Rozsądnie. <laughs> Dobrze. Och, te nawigacje. Jednak lepiej jest zaufać własnemu instynktowi i jechać, że tak powiem, po swojemu.
Po stu metrach. Skręć w lewo.
No i tutaj taki, patrz, kawałek takiej dróżki.
Skręć w prawo.
O Jezu, ale mnie noc zaswędział.
Następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Kłótnia będzie. Będzie kłótnia dzisiaj. Tak ten y, objazd poprowadził, że teraz wyjeżdżamy z, z powrotem na tą samą drogę, z której Z której byśmy przyjechali.
Skręć w prawo.
O, może w tą stronę. My byśmy przyjechali tutaj z lewej strony, tak jak ona jest zamknięta. Jest do, do osiemnastego kwietnia. Czyli miesiąc czasu będzie droga zamknięta, okej. Czyli przez miesiąc wiemy, że będę, jeżeli ta droga będzie tą robotę nadal robić, to przez miesiąc ona będzie się tędy jeździło. Także gitara. I teraz wróciliśmy na starą drogę za sześć kilometrów, nie, za mniej nawet. Tutaj zaraz będzie już e, granica z, łach, granica z Czechami. Piękna sprawa. Ktoś, kto wymyślił wpisy manualne, miał chyba na imię pomyłka. Bo nikt nie wziął pod uwagę tego, robiąc taki wpis manualny, że nie ma miejsca nawet, gdzie tych wpisów zrobić. Jest niby nakazane, żeby zrobić w, w, tak jakby w pierwszym lepszym miejscu, gdzie jest możliwość zatrzymania się, no nie? Tylko że dużo kierowców wjeżdża i dla nich możliwość zatrzymania się to jest na pasie awaryjnym. I na przykład takie głupie, teraz często jeździmy Gliwice Pilzno, wjeżdżając przez Gorzyczki, kierowcy mają bardzo głupie przyzwyczajenie stawać na marginesie, gdzie cztery kilometry dalej jest stacja benzynowa, no nie? Gdzie tam można spokojnie wjechać. No i to ogólnie jest zagrożenie, bo jedni hamują, jedni się włączają do ruchu. No i jakby nie patrzeć, jest to takie utrudnienie. Ja rozumiem, że to jest, że tak powiedzmy, dla naszego dobra te wpisy manualne, bo to chodzi o rozliczenie płacy minimalnej, chodzi o rozliczanie kabotaży, żeby łatwiej było kontrolować. No to jak gdyby, powiedzmy, że to jest wszystko to, co jest w Unii Europejskiej, może nie wszystko, większość, to jest zawsze dla dobra przewoźnika. To, to zawsze tak było, zawsze tak jest. Ale kurde, chcą wprowadzić inteligentne tachografy, już są te tachografy, które zapisują, zresztą mój też zapisuje geolokalizację. Yy, tylko że on tam chyba raz na pół godziny tą geolokalizację zapisuje. Yy, są tachografy, to, bo ja mam chyba tej drugiej cztery zero generacja, chyba. No nie pamiętam, jaka to jest generacja tego tachografu. Ale że to jest yy, jakaś tam inteligentny tachograf chyba drugiej generacji, czy coś takiego jest, który po przekroczeniu granicy on tak jakby wjeżdżasz i on ci... Yy, jak robisz wpis manualny, to od razu ci pokazuje, na przykład wjeżdżasz z Czech do Niemiec, to ci nie pokazuje kraj rozpoczęcia Czechy, tylko ci pokazuje kraj rozpoczęcia już Niemcy, no nie? Ale musisz ten wpis potwierdzić, więc też generalnie trzeba się zatrzymać. Te tachografy, które mają dopiero opcję pokazania, znaczy pokazania zapisu automatycznego po przekroczeniu Granicy, one dopiero będą za, nie wiem, albo w dwudziestym czwartym, albo w dwudziestym piątym roku. Więc dla mnie głupotą jest to, że ludzie najpierw e, wprowadzają coś, a potem myślą, mówi, ty, to się nie, to się nie może udać. To, to, to jest bez sensu, to, co zrobiliśmy. I drugi mówi, a to nic, najwyżej będziemy, zaostrzymy mandaty. Nic, pójdzie, na przykład coś podniesiemy, zaostrzymy mandaty, jakieś dodatkowe kary wrzucimy w to, żeby fajnie nam się to zwróciło i coś tam się może parkingi z tego pobuduje, ale to może. No jest to, jest to taka, ja uważam, że na przykład to wprowadzenie tych e, wpisów manualnych jest to głupotą, ze względu na to, że no właśnie, tak jak mówię, wjeżdżasz przez granicę, tak jak o, tu na przykład nie ma miejsca i ten pan komuś stawał na poboczu, ja stawałem na przystanku autobusowym, bo nawet niech teraz cię na przykład by drasnęła tam, nie wiem, celna sprawa tutaj, e, czy, czy policja zwykła, i oni by zobaczyli, że nie ma wpisu manualnego i ich by to nie interesowało, bo to dla nich jest dobry zarobek. To nie jest w, wbrew bez naszego bezpieczeństwa, tylko tego, żeby zasilić budżet danego państwa, co nie? Coś tak samo jak karanie za przekroczenia dwadzieścia parę dni wstecz, gdzie to mogło być w ogóle na terenie innego kraju Unii Europejskiej. No i co z tego, ale ktoś będzie chciał się wykazać i będzie mógł to zrobić, tak jak na przykład Włosi karają za prędkość. Tak. Mój taki mały monolog wyszedł, także drogą sześćdziesiąt cztery jedziemy do autostrady D sześć, przez którą de facto chciał prowadzić TomTom, żebyśmy wjechali do Czech od niemieckiej strony i potem zjadę na drogę dwadzieścia jeden. Troszkę lasem, troszkę polem, tutaj po czeskiej landówce numer dwadzieścia jeden podążam do celu. O, tutaj jest taki dziwne, bo tak się wpada na górę. To jest ogólnie miejscowość Stara Woda, ale tutaj trzeba dobrze, dobrze przyhamować, bo widać tutaj już ktoś poszedł po tym trawniku, przeskoczył, a tutaj ciężarówką naskoczyć na taki krawężniczek, to wydaje mi się, że może być ciekawie. Tutaj bym to nazwał y, takie P G R-y nasze, gospodarstwo rolne, takie, takie powiedzmy czeskie. Ogólnie droga bardzo fajna, nie mogę powiedzieć, bo jak na czeską landówkę to jest naprawdę fajna, naprawdę jest yy, szeroka. Mogę śmiało powiedzieć, że bezpiecznie się po niej jedzie, ponieważ ruch jest na niej naprawdę znikomy, nawet samochodów ciężarowych. Ja jeżdżę tutaj w sumie teraz, czekaj, to jest chyba trzeci tydzień? Znaczy byłem w domu, to nie to, że ciągiem trzeci tydzień. Bo nam znowu ktoś mi zaraz napisze w komentarzu, że siedzę po trzy tygodnie w trasie, gdy mógłbym być co tydzień albo co, tam nie wiem, taki był któregoś razu.
Nie, tak nie było tym razem. No i ogólnie to naprawdę spoko się tędy jedzie. Mega jest w porządku ta droga. dwadzieścia jeden i sześćdziesiąt cztery. I teraz ja z sześćdziesiąt cztery przebiłem się tutaj na dwadzieścia jeden i mam do autostrady jakieś czterdzieści kilometrów i czterdzieści też do celu, tam chyba czterdzieści trzy dokładnie. Uff. Kurde, tak się wyspałem, a jakoś mi się ziewa, ale ta pogoda taka jest dupiasta. Tutaj wychodzi czterysta, e, tfu, trzysta dziesięć kilometrów bez objazdu i w rzeczywistości wychodzi, w zależności jak się uda, jak się dobrze ułoży, ale od trzy pięćdziesiąt do ja cztery zero pięć chyba najwięcej jechałem. Także ogólnie naprawdę droga jest w porządku i, i z tego wszystkiego nawet nie wiem, ile tutaj będzie, z sześćdziesiąt kilometrów tej, takiej landówki, siedemdziesiąt? Nie wiem, ale naprawdę bardzo szybko mija ta droga. Że troszeczkę innego świata niż samej autostrady. To akurat w Czechach lubię, bo ty landówkami w Czechach też się spoko jeździ. Niektóre są wyboiste, niektóre są bez pobocza, no wiadomo. Na Słowacji to no, landówki, no to... Chyba na Słowacji są gorsze landówki, tak mi się wydaje, niż w Czechach. No, na Słowacji chyba jest gorzej. Na Węgrzech to już nie pamiętam, a nie pamiętam, sorry. Yy, na, na to przejście, co się jedzie nad Budapesztem, to jest yy, Parasta Puszta? Chyba tak, tak to chyba jest to przejście. No to tam droga jest, yy, jest, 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 jest. Oglądaliście, bo już jechałem kiedyś tą drogą, jak yy, nagrywałem, wcześniej na kontenerach ciskaliśmy, no to, to tamtędy chyba nawet nie jeździliśmy z Budapesztu. Ale no ostatnio jak jechałem, to, to tak, z Budapesztu jechałem w Procterze, ładowałem do Sochaczewa do Proctera. To tam droga jest wybitna i wybojowa. Tutaj proszę, co jakiś czas jest dwa plus jeden, pod górę, żeby można było wyprzedzić, także jest no naprawdę. Jak dla mnie droga, którą można sobie pomykać bez problemu. I zapraszam Państwa na przejazd kolejowy w Czechach. O, pan chyba pierwszy raz jedzie z tym Prime'em. Ale tak jak my tutaj tędy jeździmy, to... A zwłaszcza już Mercedesem, zresztą tutaj jeździ Volvo, też mój taki ten przejazd wyjebany. Bo jak przychodzi co do czego, to... O! Proszę bardzo, tu się nie da przejechać pięćdziesiąt na godzinę, tak jak e, oni tutaj deklarują w mieście. Bo tu trzeba być naprawdę wytrwałym w swoich czynach, jeżeli ktoś planuje pięć dych przejechać po tym zakręcie. Zresztą, znaczy po tych przejazd, po tym przejeździe kolejowym. Swoją drogą ostatnio był zamknięty, policja tutaj stała. Tam chyba e, przy przejeździe kolejowym stała karetka.
Coś się musiało stać na torach, bo skręcaliśmy tutaj w tą drogę. Także, także no było grubo, w obydwu kierunkach była zamknięta droga, taka fajna też tamtędy się jechało. Ciasno jak byk, ale przejezdna ogólnie, nie? Także w porządku. Tak pewnie teraz do autostrady to już mnie czeka tutaj terror za tym samochodem. Z tym, z tą naczepą Amazona. No ale trudno, jakoś przejedziemy. Fajna, a powiedzmy nazwę to staróweczka odnowiona. <laughs> I do przodu, do przodu, do przodu, szanowni państwo. Ostatnio chciał jakiś chłopak, żebym mu tutaj zatrąbił, ale ja ogólnie w mieście to tak, no w mieście to nie trąbi się, co? Jeszcze ciężarówką. Fakt faktem to za dnia było normalnie, nie w nocy. Ale o, na przykład tutaj widzicie, policja stoi. Także można się przejechać. Ale to akurat w terenie zabudowanym zawsze pięć dyszek. Nie ten, no nie wiem, czy oni z radarem stoją, czy co. Filują na kogoś tutaj, kto za szybko wiedzie. Ta, we dwóch tam się patrzyli. Może być, że kto za szybko, wiecie, tutaj wyskoczy, tego hyc. A może być, że też i może jakieś połączenie mają z tymi wyświetlaczami, które tutaj są na wjeździe z prędkością, jak wiesz, ktoś nie zwolni za bardzo. Czyli ja też wjechałem, miałem sporo, miałem siedemdziesiąt jak wjechałem. E, no. Ale bardziej filują na tych, co wjeżdżają, co wpadają z tego, bo dobry punkcik. Może być czasami za późno. I wjechałem do Pilzna.
Przejedź przez
jeden przecinek trzy kilometra do celu.
zjazdem.
cztery zero siedem mi wyszło jazdy. Więc ogólnie przyznam szczerze, że niedużo tam straciłem na tym objeździe, no. Łącznie z, to jest cztery zero siedem łącznie z załadunkiem, czyli na tą chwilę jadę cztery godziny tak naprawdę, bo tam mi wyszło, tam mi wyszło siedem minut jazdy, nie?
Przejedź przez rondo zjazdem.
Tam wjechać na rozładunek, bo tam stałem pod samym, pod samą firmą, więc wjazd na, na rozładunek, na załadunek i wyjazd to mi zajęło siedem minut właśnie, więc tak naprawdę dobiję do cztery, nie wiem, cztery zero osiem, cztery dwanaście i to będzie wszystko, czyli tak naprawdę cały ten objazd przysworzył mi dodatkowe pięć minut jazdy, także widzicie, nie, nie za wiele.
Następnie skręć w prawo.
No i tak jak mówiłem, zobacz, cztery dwanaście. cztery dwanaście wyszło mi jazdy. Czekam na informację, co dalej mi świat przyniesie. Mm. Już rozładowują, już nawet jeżdżą po, po rampie, znaczy po naczepie. A ja czekam właściwie na odpowiedź, co... Czy będę wracał, czy nie będę wracał. No chyba, że do momentu, gdy mnie rozładują, nie dostanę wiadomości, no to wtedy zadzwonię, bo zresztą muszę wykręcić sobie tu pół godziny pauzy. dwadzieścia pięć minut jeszcze mam do, do końca.
Także no coś tu wykombinuję. Poczekam do końca pauzy po prostu swojej i już, no, nie? Nawet jeżeli będę wracał, no to, to będę wracał tą samą drogą. Będę wracał już po ciemku, aczkolwiek jest godzina dziewiętnasta, jeszcze jest fajnie widno, ale to no to już czas najwyższy, nie? Także kończymy ten materiał. Serdecznie Wam, kochani, dziękuję za to, że byliście ze mną, że obejrzeliście i do następnego filmu. Także na raziszko, trzymajcie się, hejka.